Cześć, witajcie, z tej strony Sylwia Węsiora z Rękodzieło Made by Me i przychodzę dzisiaj do Was z kolejnym projektem albumowym, tym razem na albumik nie za duży, bo ma zaledwie 16,5 na 16,5 cm, jeśli chodzi o okładkę. Grzbiet nie pamiętam, zaraz Wam sprawdzę i powiem. Coś koło 6 chyba, o właśnie, 6 cm. Obity jest w moją starą jeansową koszulę, której szkoda mi było wyrzucić, natomiast też nie nadawała się już do noszenia. Stąd też pomysł na to, żeby nie wykorzystywać tutaj do okładki płótna, a właśnie jakiegoś rodzaju materiały, które możecie znaleźć także w swoich domach. Tutaj mamy na grzbiecie takie dyndadełka różnego rodzaju, zapleciony jakiś warkoczyk, kawałek wstążki, jakaś resztówka, mała buteleczka i ster. Tego steru trzymałam się także tutaj na tej przedniej okładce. Jest on odciśnięty z masy Fimo. Dostałam ją w jednej z wymianek na którejś z grup <laughs> scrapbookingowych. Jeśli chodzi o resztę materiałów, to zapraszam Was do grupy na Facebooku Tworzymy Kreatywnie Albumy, gdzie znajdziecie PDF-y właśnie z listą materiałów, z jakimiś dodatkowymi wskazówkami odnośnie albumu i będziecie mogli także wziąć udział w konkursach, live'ach, które dopiero zaczynam prowadzić, ale podpowiem Wam, że już się dzieje, bo jest to czwarty album w tym roku, a myśląc, że mamy maj, to myślę, że jest to całkiem, całkiem dobra sytuacja. Na okładce mamy sobie shakerek. Całość tutaj jest najpierw odbita taką maską od AB Studio. Wszystko jest wypełnione dodatkami, ale nie będę się za bardzo na tym skupiać. Zapraszam Was do grupy. Teraz pokażę Wam, co się dzieje tutaj. Na pierwszej stronie mamy taką bardzo prostą kieszonkę, kopertkę, przepraszam. Tutaj Wam podlinkuję u góry w prawym górnym rogu link właśnie do filmu, w którym taką kopertkę wykonywałam. Tutaj zrobiłam sobie taką nietuzinkową, prostą, oj, coś mi się tu zagięło, taką prostą, malutką książeczkę. Wystemplowałam ją trochę, pobrudziłam tuszami i wydaje mi się, że ma taki całkiem fajny, lekko morsko, właśnie typowo mapowy styl. Całość tutaj sobie zszywaliśmy na warsztatach takim szwem, który się nazywa łańcuszkowy i muszę przyznać, że jest on niesamowicie efektowny, przynajmniej dla mnie. Tutaj mamy pierwszą kieszeń. Druga strona to jest kombinacja klapek. Słuchajcie, w całym albumie robiłam klapki w ten sposób, żeby można było właśnie pod elementy, za które chwytamy, żeby podnieść klapkę, żeby można było pod nie wsunąć zdjęcie. W związku z czym właśnie w ten sposób się mogą prezentować nasze strony. Oczywiście Zdjęcia możecie wklejać na każdej ze stron, absolutnie w niczym to nie przeszkadza. Ja sobie tutaj postanowiłam, że stempluję strony w ten sposób, że tutaj, gdzie mamy papier skrapowy, to skrapuję na odwrocie. Natomiast jeśli mamy gładką z obu stron matę na zdjęcia, no to stempluję ją tylko od frontu. Oczywiście z tyłu również możecie sobie wklejać fotografię i w niczym to nie będzie przeszkadzało, a wręcz przeciwnie, uważam, że będzie album zyskiwał coraz bardziej. Tutaj również sobie możemy wkleić zdjęcie. To jest taka bardzo prosta kombinacja czterech klapeczek i zamykamy to sobie na magnes. Tutaj miała być pierwotnie koperta, zdecydowałam ostatecznie, że zostawiam tą przestrzeń niezagospodarowaną ze względu na to, że można sobie tutaj umieścić różnego formatu zdjęcia, ale też tak naprawdę zagospodarować tą stronę typowo pod siebie. Każdy z Was może mieć trochę inne preferencje, więc zostawiliśmy sobie tutaj po prostu otwarte drzwi. Jeśli chodzi o kolejną stronę, to rozwiązanie, w którym się ostatnio zakochałam, to jest zamykanie wodospadu na jakąś kartę albo na jakiś element, oczywiście na magnes, ale całość jest zamocowana na koronce, co powoduje, że papier, gdyby nam trochę napuchła ilość zdjęć, on się tutaj nie będzie jakoś zaginał ani niszczył, natomiast koronka jest chociażby troszeczkę elastyczna, więc to wszystko bardzo ładnie będzie się układało. Więc tutaj sobie otwieramy w ten sposób, no i oczywiście mamy wodospad. Tutaj pod wodospadem również możemy sobie umieścić zdjęcie, tak on został stworzony, żeby tutaj maksymalna ilość zdjęć weszła. Po lewej stronie mamy taką jakby książeczkę rozkładaną na co najmniej 4 fotografie i to jest związane na wstążeczkę potocznie zwaną gnieciuchem. Zawiązuję sobie. Po prawej stronie znowu mamy rozwiązanie, które polega na tym, że ta część, którą otwieramy, jest niepodklejona do końca, w związku z czym możemy sobie tutaj wkleić zdjęcie, ale wcale nie musimy. Ta strona może zostać ozdobna i możemy nakleić je dopiero tu, albo sobie na klapeczki, które mieszczą się właśnie na konkretnej stronie. Tutaj również możemy wkleić pionowo albo poziomo zdjęcie, może być też w większym formacie, na przykład 10 na 15. I tutaj strona, która przysporzyła mi trochę problemów, dlatego że jak się potem okazało, nakleiłam to co do milimetra w ten sposób, że jak zamykałam stronę albo w jedną, albo w drugą stronę, nie daj Boże, jak się przesuwały między sobą, to tutaj mi się haczyła moja właśnie ta podbitka z papieru eko i tutaj ta kieszonka. Dlatego ostatecznie postanowiłam tutaj w takim klimacie, powiedzmy domowym, przy drzwiach i różnych mebelkach, dokleić sobie taką szafę. Tutaj mamy wsuwaną książeczkę na 4 fotografie. Oczywiście można tutaj też powsuwać zdjęcia luźno. Kolejne rozwiązanie z właśnie nie do końca podklejonym elementem. Otwieramy sobie klapeczkę, tu również może być zdjęcie i tutaj oczywiście wszędzie również mogą znaleźć się fotografie. Zamykamy to na magnes. Tutaj znowu to samo rozwiązanie. Otwieramy sobie i mamy kombinację bardzo wielu klapek. Jak widzicie, jest ich 2, 4, aż 6, plus jeszcze możemy wkleić sobie zdjęcie na spód, więc naprawdę <laughs> ta strona jest bardzo mocno rozbudowana, ale też przygotowałam tak tutaj te klapeczki i tak przykleiłam ten element, żeby po napakowaniu tutaj zdjęciami wszystko pięknie się ze sobą zamykało. Tutaj ten aparacik nakleiłam na papierze ze względu na to, że po pierwsze krzywo mi się odbił aparat, a po drugie centralnie tutaj na środku jest magnes, więc myślę sobie, że takie wzmocnienie papieru w niczym nie przeszkodzi. I tutaj mamy sobie kolejne rozwiązanie, już ostatnie. Tutaj możemy również wkleić sobie zdjęcie. Tutaj tak samo i mamy bardzo prostą książeczkę na 3 zdjęcia. Tak się prezentuje ten albumik. Jeśli chodzi o tył, no to mamy sobie po prostu papier w takie muszelki z delikatnie odbitą maską. Grzbiet już Wam pokazywałam. Całość wiążemy tak jak u mnie w ostatnim czasie na dwa różne rodzaje albo wstążki, albo koronki. Dlatego ja tutaj wybrałam z przodu koronkę bawełnianą, z tyłu wstążkę właśnie gnieciucha. I uważam, że to rozwiązanie jest bardzo fajne, takie oryginalne. Już wprowadza jakiś taki dodatkowy element dekoracyjny w naszym albumie. Jeśli byście chcieli wykonać sobie album właśnie według <laughs> tej rozpiski i planu, to zapraszam Was do grupy Tworzymy Kreatywnie Albumy. Tam macie wszystkie linki do warsztatów, które są ustawione jako niepubliczne, dlatego nasi grupowicze <laughs> mają trochę więcej materiałów, z którymi mogą sobie w swoim zaciszu domowym tworzyć i nad nimi pracować. Nie przedłużam, słuchajcie, życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo słońca, bo znowu ostatnio deszczowo się zrobiło, ale niech słońce jest chociażby w sercu, nawet jak nie na podwórku. Dobra, kończę, nie przedłużam, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, hejka.